Moja święta wizja widzi wszystko czystym. Lekcja 263. Ojcze, Twój umysł stworzył wszystko, co jest. Twój duch w to wniknął, a Twoja miłość dała temu życie. I czy miałbym spoglądać na to, co stworzyłeś, jak gdyby to mogło zostać uczynione grzesznym? Nie chcę postrzegać tak ciemnych i zastraszających wizerunków. Marzenie senne szaleńca z pewnością nie jest godne bycia moim wyborem zamiast całego piękna, którym pobłogosławiłeś stworzenie, całej jego czystości, jego radości i jego wiecznego, cichego domu w Tobie. I podczas gdy nadal pozostajemy na zewnątrz bramy nieba, patrzymy na wszystko, co widzimy, świętą wizją i oczyma Chrystusa. Niech wszystkie widoki wydają się nam czyste, byśmy mogli przejść obok nich w niewinności i razem iść do domu naszego Ojca jako bracia i święci synowie Boży. Ok. Teraz jeszcze krótko przypomnimy wstęp do tej lekcji, czyli czym jest ciało. Ciało jest ogrodzeniem, a Syn Boży wyobraża sobie, że zbudował je po to, by oddzielić część swojego ja od innych części. Myśli, że żyje właśnie wewnątrz tego ogrodzenia, by umrzeć, gdy ono zgnije i się rozpadnie. Myśli bowiem, że wewnątrz niego jest zabezpieczony przed miłością. Utożsamiając się ze swym bezpieczeństwem, uważa siebie za to, czym jego bezpieczeństwo jest. Jakże inaczej mógłby być pewien, że pozostaje wewnątrz ciała, trzymając miłość na zewnątrz. Ciało nie zostanie. On widzi to jednak jako podwójne zabezpieczenie. Nietrwałość Syna Bożego jest bowiem dowodem, że jego ogrodzenia działają i wykonują zadanie, które wyznacza im jego umysł. Jeżeli bowiem jego jednia nadal pozostaje nietknięta, to kto mógłby atakować i kto mógłby być atakowany? Kto mógłby być zwycięzcą? Kto mógłby być jego łupem? Kto mógłby być ofiarą, a kto mordercą? Jeżeli zaś by nie umarł, to jaki byłby dowód na to, że wieczny Syn Boży może zostać zniszczony? Ciało jest snem. Podobnie jak inne sny, czasami wydaje się wytwarzać obrazy szczęścia, lecz może całkiem nagle wrócić do lęku, w którym każde marzenie senne się rodzi. Jedynie bowiem miłość tworzy w prawdzie, a prawda nigdy nie może się lękać. Wytworzone, by napawać lękiem ciało, musi służyć celowi, który został mu nadany. Możemy jednak zmienić cel, któremu ciało będzie posłuszne, zmieniając nasze myślenie o tym, czemu ono służy. Ciało jest środkiem, za pomocą którego Syn Boży wraca do poczytalności. Choć zostało wytworzone, by ogrodzić go w piekle bez możliwości ucieczki, To dążenie do piekła zostało wymienione na cel, którym jest niebo. Syn Boży wyciąga dłoń, aby dotrzeć do brata i pomóc mu ze sobą iść drogą. Teraz ciało jest święte. Teraz służy uzdrawianiu umysłu, do którego zabicia zostało wytworzone. Będziesz się utożsamiał z tym, co jak myślisz, uczyni cię bezpiecznym. Czymkolwiek to może być. Będziesz wierzył, że stanowi z tobą jedność. Twoje bezpieczeństwo jest w prawdzie, a nie w kłamstwach. Miłość jest twym bezpieczeństwem. Lęk nie istnieje. Utożsamiaj się z miłością, a będziesz bezpieczny. Utożsamiaj się z miłością, a będziesz w domu. Utożsamiaj się z miłością i znajdź swoje ja. Jeszcze krótko wrócę na chwilkę do lekcji tej głównej, bo ważne są takie trzy zdania, które tam przeczytałem na początku. Ojcze, Twój umysł stworzył wszystko, co jest. Twój duch w to wniknął, a Twoja miłość dała temu życie. Myślę, że to jest ważne zdanie. Najważniejsze. Jedno z ważnych. Pozdrawiam. Do zobaczenia.